drugiego stycznia Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam Państwa serdecznie i zapraszam na Teledzień. Za nami sylwestrowa noc. Jak podkreślają służby, początek roku rozpoczęliśmy w miarę spokojnie, choć nie obyło się bez interwencji i zdarzeń.
Sylwestrowa noc oraz pierwszy dzień Nowego Roku w powiecie bełchatowskim upłynął bardzo bezpiecznie. W tych dniach nie odnotowano żadnego wypadku drogowego, miały miejsce jedynie dwie niegroźne kolizje z udziałem zwierząt. Interwencje zgłaszane w tych dniach dotyczyły przede wszystkim zakłócania spokoju i porządku publicznego, co oczywiście miało związek z trwającymi imprezami sylwestrowymi. Jednakże kończyły się takie zgłoszenia pouczeniem. W tych dniach nie odnotowano żadnego zdarzenia kryminalnego, było bardzo bezpiecznie przed Sylwestrem, przed Nowym Rokiem. Staramy się wpłynąć, przekazać informacje do mieszkańców, zarówno wykorzystując media, strony internetowe, inne aplikacje, po to, by mieszkańcy zachowali bezpieczeństwo, rozsądek, ostrożność, również przy używaniu materiałów wybuchowych. Nie odnotowaliśmy w tą sylwestrową noc żadnego zdarzenia, które miałoby związek z niewłaściwym korzystaniem ze środków pirotechnicznych, także niewątpliwie wcześniejsze apele mają duży wpływ na to, że jest u nas bezpiecznie.
Na terenie powiatu bełchatowskiego notowaliśmy spokojny Sylwester w tym roku. Co prawda doszło do jednego, że tak powiem, incydentu, doszło do zapalenia drewnianej altany na ulicy Złotej w Bełchatowej, w Bełchatowie od fajerwerków, ale to było około godziny dwudziestej pierwszej z minutami, także jakieś tam były próby ognia wprowadzone. <laughs> A poza tym nie mieliśmy większych zdarzeń. Mieliśmy dwa zdarzenia, izolowane zdarzenia medyczne, pomoc pogotowiu właśnie w, przy zachorowaniu na osiedlu dolnośląskim. Oba zdarzenia były około godziny dwudziestej trzeciej. No i mieliśmy jeden pożar altany śmietnikowej, znaczy nie altany śmietnikowej, tylko kontenera śmietnikowego zgromadzonego, gdzie się gromadził właśnie papier. No i, i na tym zakończyliśmy, że tak powiem, stary rok.
Aha, czyli było bezpiecznie.
Tak, było bezpiecznie, było spokojnie.
Y, Apele wasze odniosły skutek pozytywny, bo wiadomo, mieszkańcy z fajerwerkami widać obchodzą się tak jak trzeba.
No, raczej tak. No, co, do, co prawda doszło do jednego incydentu, ale był to sporadyczny, tam doszło do niewielkiej, że tak powiem, pożaru, około jednego metra kwadratowego dachu te, tej altany się spaliło. E, Apele myślę, że przyniosły skutek. Ludzie coraz uważniej, że tak powiem, obchodzą się z zimnymi ogniami.
Miejskiego pokazu tradycyjnych fajerwerków w tym roku nie było, ale i tak sylwestrowej pirotechniki nie zabrakło. Niebo nad Bełchatowem rozświetliły fajerwerki. A wszystko za sprawą mieszkańców, którzy urządzili własne, prywatne minipokazy. Było hucznie, barwnie. Witanie Nowego Roku fajerwerkami to wciąż chętnie kultywowany zwyczaj. Jak tuż po północy wyglądało niebo nad miastem, zobaczcie Państwo sami. Trzeba przyznać, że było pięknie. Dobre wrażenie pozostawili po sobie także sami użytkownicy petard. Oto co zastaliśmy przy jednym z koszów na osiedlu dolnośląskim. Wszystko zebrane i poukładane. Czekało na sprzątnięcie przez służby. Sylwester to najgorsza noc dla zwierząt. Pies zginął pod kołami samochodu, bo wystraszył się huku petard. W schronisku dla bezdomnych zwierząt w Bełchatowie od kilku dni dzwoni telefon na okrągło. Mnóstwo osób szuka swoich pupili.
Ta sytuacja niestety powtarza się co roku, mimo licznych apeli to strzelanie tak naprawdę nie osłabło i to najgorsze strzelanie poza tymi godzinami e, świętowania e, przyjścia Nowego Roku, to strzelanie odbywało się już dużo wcześniej i to tak w dosyć dużym zakresie i tutaj od samych e, świąt przywieźliśmy dziewięć e, zwierzaków, e, które się gdzieś tam zagubiły. Cztery zostały już przez właścicieli odebrane, z czego tylko tak naprawdę jeden posiadał chip, który był zarejestrowany, więc to jakby ten powrót był bardzo szybki. Co roku apelujemy o to, żeby faktycznie postarać się jak najlepiej zabezpieczyć swoje zwierzę, oznakować swoje zwierzę, czy to poprzez chipowanie albo chociażby opisanie numeru telefonu na obroży. To jest ta jedna strona. No i druga strona to osoby, które no mimo licznych apeli uważają, że właściwie strzelanie zawsze i wszędzie im się należy. Jest to jakaś taka forma rozrywki, która, jak widzimy, jest chyba nieodłącznym elementem i tutaj żaden apel w żaden sposób nie wpłynie na tych ludzi, żeby zmienili swoje postępowanie. Niestety nie uniknęliśmy też e, tragicznych zdarzeń, takich jak wczorajszy e, wypadek e, z udziałem psa, który widać było, że pod wpływem strzałów, huków uciekł z domu, e, wbiegł w panice pod auto, został potrącony i niestety obrażenia były na tyle duże, że zwierzę nie przeżyło. To się powtarza co roku i tutaj z jednej strony oczywiście jak najbardziej obowiązek zabezpieczenia zwierząt tutaj jest, spoczywa na właścicielach tych zwierząt, aczkolwiek no są, to są sytuacje tak ekstremalne, że wiemy, że te zwierzęta pod wpływem strachu, paniki są w stanie pokonać ogrodzenia, zniszczyć ogrodzenia, uciekając na oślep w panice, nie kontrolując jakby tego, co się dzieje w, w otoczeniu, więc nie byłoby strzałów, nie byłoby by takich zdarzeń.
Ministerstwo Zdrowia poinformowało, że w ciągu minionej doby w powiecie bełchatowskim jedna osoba otrzymała pozytywny wynik testu na koronawirusa. Jak podaje rządowa strona, minionej doby wykonano dziesięć testów, z których jeden wskazał wynik pozytywny. W województwie łódzkim jest siedem kolejnych zakażeń koronawirusem potwierdzonych pozytywnymi wynikami testów. Minionej doby wykonano sto trzydzieści jeden testów, w tym siedem z wynikiem pozytywnym. W całej Polsce natomiast mamy sto osiemnaście potwierdzonych przypadków zakażenia. Nowych zakażeń odnotowano dziewięćdziesiąt osiem, natomiast ponownych zakażeń dwadzieścia. Lekarze P O Z wydali dwa zlecenia na wykonanie testów. Jak wynika z rządowego raportu, łącznie wykonano dwa tysiące siedemset jeden testów, sto trzydzieści wskazało wynik pozytywny.
Leczenie I B S dietą to tylko część sukcesu. Ważna jest tutaj współpraca lekarza z pacjentem. Po pierwsze, lekarz powinien wyjaśnić pacjentowi, że to schorzenie, choć uporczywe, nawracające, nie jest schorzeniem dla niego niebezpiecznym, nie jest to nowotwór. Jest to coś, z czym można nauczyć się żyć i ograniczyć te objawy. Ważna często jest psychoterapia, ważne jest spotkanie z psychologiem, ograniczenie stresu, ym, higiena snu, higiena spożywania posiłków, to znaczy to, by jeść regularnie w równych odstępach czasu, mniejszymi porcjami. Oczywiście wspomagająco możemy stosować także leczenie farmakologiczne. Stosujemy leki w zależności od tego, w jakiej, z jaką postacią zespołu jelita drażliwego mamy do czynienia, czyli albo leki ograniczające pracę jelit, albo leki, które ją wspomagają w postaci z zaparciami. Warto pomyśleć o tym, jak wygląda nasz styl życia. Styl życia pozwala uniknąć wielu chorób, nie tylko samego I B S u. Jeżeli chodzi o zespół jelita drażliwego, powinniśmy przede wszystkim pomyśleć o tym, jak funkcjonujemy na co dzień. Czy żyjemy w pośpiechu, czy pozwalamy sobie na to, by jeść w nierównych odstępach, by jeść na przykład raz dziennie jeden duży posiłek, czy jednak udaje nam się to jakoś zrównoważyć, zmodyfikować i wprowadzić do diety jakieś konkretne, ważne zasady. Pamiętajmy o tym, żeby ta dieta była bogata w produkty świeże, w produkty bogate w błonnik. Możemy unikać używek, także kawa, papierosy. To są rzeczy, które mogą zaostrzyć przebieg chorób jelit, między innymi zespołu jelita drażliwego. Ważne jest to, by nasze życie było życiem w równowadze. Często o tym zapominamy, żyjąc w pośpiechu, zapominamy o równowadze między pracą a życiem rodzinnym, życiem prywatnym, rozrywką. A zadbanie o to także pozwala, o dziwo, zadbać o przewód pokarmowy. Możemy pomyśleć o tym, jeżeli napotykamy jakieś trudności, widzimy, że nie radzimy sobie w życiu ze stresem, z sytuacjami ciężkimi w życiu, które nas spotykają, by spotkać się z, ze specjalistą, z psychologiem, z psychoterapeutą, żeby szukać pomocy w rodzinie, w otoczeniu.
W meczu osiemnastej kolejki Plus Ligi P G S Skra Bełchatów przegrała dwa do trzech z P S G Stalą Nysa. W wyjściowym składzie żółto-czarnych na piątkowe starcie znalazł się nowy libero Jędrzej Gruszczyński.
Na pewno szkoda przegranej. E, ciężki, długi mecz. E, Tak jak trener przed meczem wspominał, że dużo, dużo było takich meczów do tej pory w sezonie, gdzie mamy przeciwnika na widelcu i, i nie kończymy tego meczu i to chyba też tak e, dzisiaj wyglądało, e, więc troszkę szkoda e, na pewno. E, no ale cóż, no jestem tutaj dopiero trzy cztery dni, także poznaję się z wszystkimi chłopakami, na razie wszystko, wszystko przebiega fajnie, drużyna, drużyna mnie dobrze przyjęła, e, więc cieszę się z tego, że, że możemy dalej pracować i w następnych meczach mam nadzieję, że wyniki już będą na naszą korzyść. Tak, no dokładnie, mieliśmy, mieliśmy swoje szanse, e, ale na szczęście liga, liga się nie zatrzymuje, za chwilę są następne mecze, więc to trzeba wyrzucić już z pamięci i, i tak na dobrą sprawę kibice zawsze pamiętają ostatni mecz, więc e, będą pamiętać ten, który będzie następny. E, nie, no nie mam takich myśli, że, że może być to jakoś tam przerażające. E, no cóż, więcej grania będzie, tak? Więcej grania. Mam nadzieję, że jednak e, będziemy zamykać te mecze też za trzy punkty, bo, bo do tabeli punkty nam są niezmie-, niezmiennie potrzebne. No na pewno pomóc rea-, w realizacji celów drużyny, tak? Myślę, że, że wszyscy chłopacy mają e, wysokie, wysokie cele na ten sezon postawione. Chcemy e, jeszcze namieszać w tej czołówce. Myślę, że nikomu nie będzie się z nami łatwo grało. Na pewno zakwalif-, zakwalifikować się do playoffów. E, a co dalej? No to będziemy walczyć z meczu na mecz.
I think it's a repeat of the game in Nysa in the start of the season when they went two zero up, playing very well, and we fought our way back and won the game.
Można powiedzieć, że dzisiejsze spotkanie to powtórka meczu, który rozegraliśmy na początku sezonu w Nysie. Wtedy to zespół z Nysy prowadził w meczu dwa zero, grając bardzo dobrze, a to my byliśmy trochę za meczem.
And it's the reverse today, that we start the game with a lot of control, and then in set three, our service pressure drops off, and they start to manage better their side out, and then it becomes a real dogfight.
Dzisiejsze spotkanie jest jego przeciwieństwem. Na początku meczu to my kontrolowaliśmy jego przebieg, a w trzecim secie zespół z Nysy zaczął wywierać na nas presję zagrywką.
And I think we, uh, we missed three chances in counter-attack in set five, and that's what makes a difference.
Rywale zaczęli także lepiej radzić sobie w elemencie bloku, a mecz zmienił się w naprawdę emocjonującą walkę.
Then they go, then they go all or nothing in serve and show big quality above, uh, above twelve points.
W tiebreaku traciliśmy trzy szanse na kontratak.
So a disappointing loss, but a similar game as the game in the first half of the season.
Dużą różnicę na pewno zrobił fakt, że zawodnicy z Nysy byli bezkompromisowi na zagrywce i pokazali naprawdę jakościową grę w końcówce.
Next few days, um, recovery. We've had, we've had a lot of matches in the first half.
Oczywiście przegrana jest rozczarowująca, ale nasza dzisiejsza gra była zbliżona do tego, co prezentowaliśmy w pierwszej części sezonu.
I think we managed that recovery period well for Christmas, and we do the same now for New Year.
W ciągu kilku kolejnych dni zawodników czeka przede wszystkim regeneracja.
The guys need to relax, recover. We've played many matches with the same team, so I think that it's normal for the mental and physical recovery that we have the next two, three days to, to relax and then come back and prepare ourselves good for what will be a very important month of January.
Mamy za sobą wiele rozegranych meczów i wydaje mi się, że dobrze wykorzystamy okres odpoczynku i regeneracji. Zrobiliśmy to samo w czasie świąt i teraz na początku nowego roku. Zawodnicy potrzebują odpocząć i zrelaksować się. Zagraliśmy wiele spotkań tym samym składem, więc wydaje mi się normalne, że potrzebujemy zarówno fizycznej, jak i psychicznej regeneracji.
Yeah, we could have had we could have had three points. I think that the start of the third set is not good from us, and we fight back in every set.
Kolejne dwa lub trzy dni poświęcimy na odpoczynek, a następnie wrócimy do treningów i przygotowań przed ważnymi meczami, które rozegramy w styczniu.
But I think that um, for sure in set five, there's three counter-attacks that we, we could score maybe two of the three, and it's a different game. And when, when Ventara goes to the line and goes all or nothing with big quality in service, then he wins the game for them.
Oczywiście mogliśmy wygrać za trzy punkty. Początek trzeciego seta nie był dla nas dobry. Stawialiśmy opór w każdym secie. Na pewno w tiebreaku były trzy kontrataki, na których mogliśmy zdobyć dwa bądź trzy punkty i mecz wyglądałby zupełnie inaczej.
So it's disappointing, yes, but it's the same feeling as it was for Nysa in the first game. Yeah, we could have had we could have had three points.
Kiedy Bentara pojawił się na zagrywce, był zdecydowanie bezkompromisowy.
The start of the third set is not good from us. And we fight back in every set, but I think that um, for sure in set five, there's three counter-attacks that we, we could score maybe two of the three, and it's a different game.
Jego zagrywki były naprawdę dobrej jakości i to właśnie dzięki nim zespół z Nysy wygrał. Oczywiście wynik jest rozczarowujący, ale to jest to samo uczucie, które towarzyszyło mi w pierwszym spotkaniu z Nysą w tym sezonie.
You know, when, when Bentara goes to the line and goes all or nothing with big quality in service, then he wins the game for them. So it's disappointing, yes, but it's the same feeling as it was for Nysa in the first game.
To wszystkie informacje w dzisiejszym Teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.